I tu pytanie do pana profesora, bo siłą rzeczy wszyscy chcemy dbać o środowiska polonijne i polskie na całym świecie. W ogromnym stopniu nasza uwaga koncentruje się na obszarach za wschodnią granicą Polski, ale tu też pojawiają się takie fundamentalne dylematy. Z jednej strony można bardzo szeroko przyjmować tych wszystkich, którzy uważają się za potomków polskich, za Polaków. Inni powiedzą nie, restrykcyjne procedury trzeba zachować. Inny dylemat, na ile ułatwiać przyjazd do macierzystego kraju. Oczywiście dla każdego, kto chce, tak, ale pytanie, na ile to inicjować, inspirować. Jedni powiedzą tak, przyciągajmy do ojczyzny, inni odpowiedzą nie, dbajmy o polskość w środowiskach poza granicami naszego kraju. Panie profesorze, trudne pytania, z którymi przecież zmagali się także twórcy Karty Polaka.
Jak to się włącza?
Włącza się samo.
Aha, dobrze, dziękuję. E, dziękuję przede wszystkim organizatorom za wspaniałą organizację. Dziękuję za obecność tak wysokich gości. Dziękuję drogim uczestnikom z całego świata, powiedzmy. I mówiąc o karcie Polaka, to powiem tak, że na samym początku pan cytował prezydenta, profesora Lecha Kaczyńskiego, który moim zdaniem słusznie zaznaczał, że Karta Polaka jest wydawana osobom, które się utożsamiają z kulturą polską. Nie tyle z narodem polskim, ile z kulturą. Jako człowiek właśnie siedzący w tych tematach, badający te problemy, powiem, że w ustawie jest zapisane, że karta jest dowodem przynależności do narodu polskiego. Ale co to jest naród? W ogóle nie chodzi o naród polski. Są różne definicje tego. I w tej sytuacji, słuchając dyskusji poprzednich mówców, zauważyłem właśnie, pan podkreślał, że dominuje wyraz wspólnota. A jaka wspólnota? Wspólnota polska, ale co to znaczy, czym się ogranicza ta polskość? Też w trakcie dziś, dzisiejszego spotkania padło to, że prezydent Lech Kaczyński nawiązywał w swoich wypowiedziach często do idei Polski jagiellońskiej. Ale powiedzmy, Polska jagiellońska to znaczy Polska wielokulturowa. Warto tutaj wspomnieć sobie, że faktycznie, powiedzmy, no wiek dziś dwudziesty trochę zniekształcił krajobraz etnokulturowy w Polsce. Rządy władz komunistycznych przyczyniły się do tak zwanej homogenizacji narodu polskiego. Niestety granice też zmniejszyły się. Ale warto pamiętać właśnie o tym, że kiedyś Polska była, przepraszam, niektórzy Będą mogli mieć zarzuty do mnie od morza do morza. I e, ja, właśnie na tych terenach e, mieszkali przedstawiciele różnych narodów. Druga kwestia, też dzisiaj była poruszana między innymi przez panią marszałek, wojna na terenie Ukrainy. Za kilka dni będę miał referat pod takim tytułem Wojna rosyjsko-ukraińska czy rozwód cywilizacji. Właśnie chcę pokazać, że nie chodzi o jakiś taki lokalny konflikt, lokalną wojnę, tylko że według Huntingtona, Samuela, zdarzają się dwie cywilizacje. Rosja jako kraj określany krajem na rozdrożu i Ukraina, która wyraźnie opowiedziała się w roku dwa tysiące czternastym po stronie członkostwa w Unii Europejskiej, po stronie wartości europejskich i w taki sposób opowiedziała, no, to znaczy zalicza siebie do tak zwanej cywilizacji zachodniej. I uważam, że Karta Polaka dowodzi przynależność nie tylko do narodu polskiego, lecz także do cywilizacji zachodniej. Być Polakiem. Co to znaczy być Polakiem? piętnaście lat temu, badając, robiąc badania na terenach Ukrainy Wschodniej, moi studenci, no, socjologiczne były to badania, i z tego, z tych badań wynika, że co piąta osoba przyznaje się do tego, że ktoś tam w dalszej rodzinie był Polakiem. Ale to nie znaczy, że człowiek ma tożsamość polską. Właśnie to jest bardzo skomplikowany problem, złożony, jeżeli chodzi o te kraje postradzieckie. I dlatego uważam, że nie warto unikać określenia Polacy na wschodzie. No bo teraz Ukraina opowiada się po stronie europejskiej i raczej uogólniać tak nie ma sensu. Ale powiem, że właśnie doszło do tej wojny ze względu na to, że Putin uważał, że faktycznie będą go witać kwiatami. Powiedzmy, no w Charkowie to na pewno na to liczył. Do tego nie doszło. W ciągu tego krótkiego okresu faktycznie mamy społeczeństwo obywatelskie, ale przed tym też pisałem w swoich artykułach, stan świadomości obywateli Ukrainy, nie mówię Ukraińców, ponieważ no, Ukraina wieloetniczna, dałoby się porównać do galarety. A inaczej można tę galaretę było określić. Post homo sovieticus, człowiek postradziecki. I właśnie po odzyskaniu niepodległości sporo osób miało, miało problem, jak się określić. Ukrainiec, Rosjanin, postradziecki człowiek i tak dalej. I powiem, że Osoby, które mają świadomość, że ktoś tam był Polakiem, jeżeli prezesi organizacje polonijne, polskie organizacje zadziałają, to przepraszam, że tak powiem, ale z tego człowieka, z tych resztek jego pamięci historycznej czy prywatnej pamięci da się zrobić Polaka. I tutaj powołam się na profesora Krzysztofa Zajasa z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który w swojej pracy habilitacyjnej zaznacza, że wiek dwudziesty pierwszy daje tak szeroką ofertę wyboru tożsamości, że człowiek w świecie współczesnym się gubi. Więc faktycznie na tle tej globalizacji człowiek ma prawo wyboru, a również tożsamości. Jeżeli prezydent Kaczyński mówił o kulturze, to faktycznie moim zdaniem trzeba zrobić tak, żeby człowiek, który po prostu jest pogubiony postradziecki, opowiada się, no, to znaczy deklaruje swoją przynależność do kultury, powinien dostać kartę Polaka, ale również kartę, która podkreśla jego przynależność do cywilizacji zachodniej. I jeszcze jeden problem, no bo Polacy nie w każdym kraju mają możliwość otrzymania karty Polaka. Ostatnio miałem, robiłem badania terenowe w Turcji, w Adampolu. Tam mało pozostało Polaków, ale osoba, no trochę starsza ode mnie, Pol, z pochodzenia Polka, powiedziała, no wy to, wy to, no Polacy z Ukrainy, macie możliwość otrzymania tej karty Polaka, a my tutaj, polska wyspa w tym morzu, nawet nie możemy dostać tej karty Polaka. Ona nie planuje wyjazdu do Polski, ale właśnie ten orzełek w tym dokumencie jest bardzo ważny dla tych osób chyba na całym świecie. I musimy dbać o każdego Polaka i nie mierzyć polskość na, polską krew na promile. Dziękuję.
Dyrektor Adam Hlebowicz mówi, budujmy wspólnotę prawdziwych przyjaciół. Tak mogę powiedzieć? Panie profesorze.
No, jeżeli krótko i metaforycznie, to na, no, nawiązując do spuścizny prezydenta Lecha Kaczyńskiego, to ja bym powiedział, że świat jest mozaiką, a organicznym składnikiem tej mozaiki jest polskość. I właśnie pozwolę sobie przytoczyć cytat króciutki z dnia pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku. Aby ludzie byli przekonani o wartości swojej historii, trzeba próbować przedstawić ją w szerszych kontekstach, w kontekście Europy i świata. Należy używać uniwersalnych pojęć, takich jak wolność, niezależność. Będą wówczas mogli przekazywać tę wiedzę rówieśnikom, sąsiadom z innych krajów, być dumni z tego, co robili nasi przodkowie, a jednocześnie postrzegać nasz kraj w kontekście kształtowania oblicza tej części Europy i wpływu na to, jacy dzisiaj jesteśmy.
A również w tym kontekście druga taka metafora, że z kolei polskość to też mozaika różnych wspólnot, wspólnot polonijnych, a także Polaków poza granicami kraju. Polskość nas łączy, warto być Polakiem, Polakiem otwartym na świat. Dziękuję.
Profesor Lech Suchomłynow, szalon...